Prezesem Koła Polskiego Związku Wędkarskiego w Zabłocie pragnę jak najserdeczniej powitać wszystkich zaproszonych drogich gości, wszystkich członków koła. Najświętsza ofiara sprawowana jest jako dziękczynienie Panu Bogu za trzydzieści pięć lat istnienia tego koła. Także będziemy wspominać zmarłych członków koła Zabłocie, pamięci Mieczysława Balasa, Michała Habdasa i Władysława Caputę.
Oto Słowo Boże.
To wszystko musi wywołać w nas nie tylko podziw, to za mało, ale postawę szacunku dla przyrody i troski o to, by to Boże dzieło zachować nieskażone. Zachęcić, żebyście właśnie łączyli przyjemne z pożytecznym, żebyście się coraz bardziej stawali ludźmi refleksji i ludźmi podziwu dla piękna stworzenia. Ale również pragnę Wam podziękować za to, że troszczycie się o przyrodę i te akcje, chociażby na Twoje słowo jeszcze raz zarzucę sieci. Pan
Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich bardzo serdecznie <clears throat> na uroczystości jubileuszu trzydziestopieńciolecia Koła P Z W Zabłocie-Żywiec i chciałem przywitać zaproszonych gości. Chciałem przywitać radnego Sejmiku Śląskiego, pana Alfreda Brudnego, radnego Rady Powiatu, pana Zonia, Księdza doktora Marka Studenckiego, wójta gminy Radziechowy Wieprz, pana Grzegorza Figurę, prezesa Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych, pana Jerzego Klisia, naczelnik Wydziału Kultury i Współpracy z Zagranicą Urzędu Miejskiego w Żywcu, panią Jolantę Gruszkę, pana Leszka Polakowskiego, rzecznika prasowego Urzędu Miejskiego, pana Tomasza Tertekę. Chciałem przywitać przedstawiciela Gazety Supernowej, panią Justynę Homen. I wreszcie chciałbym przywitać naszego gospodarza, naszego honorowego członka koła, pana burmistrza Antoniego Szlagora. Chciałbym przywitać kolegów prezesów z kół ościennych z koła Żywiec, pana Władysława Bożka, z koła Węgierska Górka, pana Winsza Janusza, z koła Łodygowice, pana Kosura Grzegorza. Chciałbym również przywitać kolegę sędziego klasy krajowej, pana Władysława Torbiaka. Szczególnie witam wszystkich członków naszego koła, sympatyków. Witam bardzo serdecznie wszystkie panie, które tutaj są obecne na tej sali. A teraz proszę wiceprezesa, kolegę Maurycego Gorgonia o dalsze prowadzenie jubileuszu.
Świętujemy dzisiaj trzydzieści pięć lat istnienia. W każdym roku jubileuszowym, w dniu jubileuszu, zawsze zastanawiamy się nad tym, jaki był początek, co legło jedenastego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku koło powstało ku ogromnej radości naszych członków. Odbyło się pierwsze walne zgromadzenie członków również w roku siedemdziesiątym trzecim, gdzie pierwszym prezesem wybrano kolegę Balasa, jednego z założycieli. Jak już dzisiaj było mówione,
I te trzydzieści pięć lat to jest okres, który się czasem pamięta jako wspaniały, a czasem również przychodzą i chwile refleksji na temat tych różnych działań i różnych po prostu możliwości, które w tym okresie były. Ale jedno jest ważne, że te trzydzieści pięć lat, które liczy to wasze koło, wpisało się w historię tego miasta nierozerwalnie i niepodważalnie.
trzydzieści pięć lat istniejecie, byliście, jesteście i dalej będziecie. I to jest ważne. I pewno nie załatwił. Zawsze. Bo jak nie załatwić dla was czegoś, jeżeli to, co robicie, służy ochronie środowiska, ale najważniejsze, co zaczynacie robić, to robicie i to skutecznie robicie, służy dzieciom i młodzieży. Wasze działania to strzał w dziesiątkę, to strzał naprawdę do tarczy w dziesiątkę. Tak było, żebyśmy tak współpracowali jak dotychczas, ale wszystko zawsze służy temu, żeby ten ostateczny efekt był jak najlepszym efektem. Był efektem tego, że warto należeć do organizacji, takiej jaka wasza jest. Że warto, żeby ta organizacja była. Że warto, żeby dzisiaj w świecie idiotyzmu, niemocy, wszystkiego, że się nic nie opłaca, gdzie rządzi tylko pieniądz, gdzie zniszczyło się stosunki międzysąsiedzkie, żeby wasza organizacja była dla innych organizacji, ona jest przykładem, że może być w tym kraju inaczej i w naszym mieście również inaczej. I za to, panie prezesie, za to, że jesteście, dziękuję panu i deklaruję dalszą współpracę, współpracę i merytoryczną, ale również i współpracę finansową, taką jaką dotychczas mamy, a nawet i może większą w ramach posiadanych możliwości. Serdecznie na pana ręce składam podziękowanie dla wszystkich wędkarzy, dla żon wędkarzy, dla sympatii tych wędkarzy. No nie, dziękuję bardzo.
Na pewno się Państwo dziwicie, że na jubileuszu koła wędkarskiego Jukocy widzicie. Chociaż nie karnawałowy, życzymy Wam, byście mieli same udane połowy, byście wszystkie ryby łowili, a z wędkowania zadowoleni byli. By członkowie zarządu tak rządzili, abyście następny jubileusz obchodzili. Tego życzą Wam Jukoce.
Chcieliśmy podziękować całemu zarządowi Koła Wędkarskiego, że zostaliśmy zaproszeni. Wszystkim wędkarzom, podziękować wszystkim jukacom, którzy są w kole wędkarskim. Jeżeli Bozia da zdrowie, będziemy zawsze, żeby każda wędka, każdego wędkarza wyglądała jak ten bab. Miała rekina! Dziękujemy!